Yeah.
Siema wszystkim, testujemy sobie teraz od Triplexa Super Bangers, Banks, Super Banks, Bangers. E, Petarda posiada, ojejku, ubrudziło mi się w piachu. Mm, posiadają dwa przecinek czterdzieści pięć grama mieszanki na, na jedną sztukę. Rok produkcji, o, dwa tysiące szesnasty, czyli starsze petardy, ale mają C. Mają C. osiem sztuk, osiem sztuk. Cena jakieś osiem złotych za takie opakowanie. Dobra, jak one są wykonane? No, nie najgorzej. Twardy, bardzo twardy korpus. Ląd jest... O Jezu, jaki gruby ląd. Gruby ląd. Flara. Fajne. Ładnie wykonane, nie są najgorsze. Ale leciutka. Leciutka. Dobra, sprawdzimy sobie na garnku. Jak go wysoko podbiję. O, o, badziewie. <laughs> Szczerze mówiąc, to badziewie jest. Zobaczymy jeszcze jedną, ale straszny badziew. Nie mają dwa i pół grama, na pewno nie. To już któraś petarda od Triplexa, którą testujemy i która jest słabizna. Słabizna. Zobaczymy ją na wodzie. Zobaczymy ją na wodzie. Nie utonęła. Tak to jest dosyć głośna. Ale szczerze mówiąc, nie. Nie. No, ta jest jakaś licha. Słabo przyklejony ten papier. Oderwiemy go. Nic specjalnego. Spodziewałem się, że będą lepsze, ale jednak nie. Ale jednak nie. Flarę ładną mają. O, tej flary jest dużo. Tak to głośno strzelają. Całkiem głośno, ale no nie wiem, nie wiem. Niezbyt, Lepiej kupić coś innego. Lepiej kupić coś innego, nawet trójkącika mi daj.
Już.
Nawet takie trójkąciki od Jorge, które kosztują cztery złote za dwadzieścia sztuk i są chyba lepsze. No ten był akurat słaby, ale czasami jak rąbnie taki trójkącik to... Ale te czwórki są tańsze. Jest ich dwadzieścia sztuk. To był trójkącik. Nie wiem dlaczego. Nie wybuchł, tylko się tak palił dziwnie. Dobra, dzięki wielkie. No Super Bangers. A, tak, dla ciekawości można kupić, żeby się pobawić, ale nie są specjalne. Dzięki wielkie, na razie.